Dobry wieczór, LuckyAquarium. Nowość w moim małym baniaku nastąpiła. Poznikały mi rośliny. Bardziej spostrzegawczy mogłem już wiedzieć dlaczego. Otóż dlatego. Pewnego pięknego popołudnia podjechałem sobie do mojego ulubionego sklepu akwarystycznego i zobaczyłem takie oto kreatury. Pokaż no się, Stefan, Państwu frontem. O, to jest krab mangrowy. No po prostu wszedłem do sklepu, zobaczyłem takie ustrojstwo. Mój synek zapytał: tato, czy możemy takie mieć? Zrobiłem szybkie rozpytanko w sklepie i zdecydowałem, że kupię takie 4. Plum. Z czym to się je? Ano z masłem, odrobiną czosnku. A tak na serio, problem mam spory, bo gdzie bym nie czytał w necie na temat tych oto krabów małych, to znajduję różne opinie. Czy różnią się o tyle, o ile jedni twierdzą, że można je trzymać w lekko kwasowej wodzie, załóżmy przy poziomie pH 7,8, przepraszam, 6,8 i miękkiej. Inni twierdzą, że woda powinna być twarda, alkaliczna, nawet lekko słona. No i tu się pojawia problem. No, skoro jest tyle opinii na temat jednego gatunku zwierza, to jak to ograć? No ale kupiłem pod wpływem emocji, zdecydowałem, że spróbuję, dam temu szansę. No i tak są u mnie 4 sztuki już od 2 tygodni i póki co żyją. Kraby żyją, krewetki żyją, rybki moje wymarzone danio też żyją. Żadnym zwierzątkom tu się krzywda nie stała, czego nie można powiedzieć o roślinach. Ja tu miałem trochę mchu. Ja swego czasu planowałem z mchu zrobić całą tylną ścianę. Nawet to ładnie w siatkę opakowałem i już przymierzyłem do włożenia do akwarium, znaczy włożyłem do akwarium. Nagrałem z tego filmik, ale filmik chciałem zrobić taki, że pokażę, jak to się potem rozrośnie. No potem doszły kraby, zmieniła się trochę koncepcja.
I mech znikł. Z Anubiasa, jeśli ktoś pamięta ostatni film z mojego krewetkarium, to ten Anubias był całkiem ładny, całkiem spory. Nie zostało nic. Dosłownie kraby 4 opędzlowały tego Anubiasa w 2 dni. Więc zdecydowałem się na przeróbkę tego akwarium. Więc mam tutaj kamol duży. Jeszcze z moich poprzednich aranżacji w dużym zbiorniku. On tutaj stanął po to, żeby te kraby miały gdzie wyjść na powierzchnię. Raz na jakiś czas wychodzą. Ja ich jeszcze tutaj nie złapałem, ale to pewnie dlatego, że tutaj wychodzą w nocy. Wczoraj chyba po zgaszeniu światła już widziałem, że się tutaj przymierzały do wyjścia na górę. Dwa, jest to w środku akwarium, bo kraby chcą uciekać. Próbują uciekać jak tylko mogą, więc chyba na środku po prostu taka wysepka jest dla nich najlepsza. One tutaj wychodzą rzadko, ja naprawdę jeszcze nie widziałem. Jedynym dowodem moim na to, że kraby na tym kamieniu na powierzchni były, to są ich kupska. Gdzieś tam znalazłem trochę odchodów i to jest jedna rzecz, która mi mówi, że one na powierzchnię wyszły. Inna rzecz, która mi mówi o tym, że na powierzchnię wychodzą, to jest to, że znalazłem jednego w filtrze. Więc filtr musiałem zabezpieczyć po prostu, dołożyłem troszeczkę gąbki, żeby tutaj nie było pomiędzy jego pokrywą a dolną częścią żadnej przerwy, żeby tam nie mogły wejść, no po coś tam mają klinować i gnieździć we wnętrzu kaskady. Dobrze, także to, co czytam w opiniach na necie, raczej w opisach, przepraszam, w opisach na necie, to są bardzo różne, różne rzeczy. Od wody lekko kwaśnej po zasadową, od wody miękkiej po twardą, od słodkiej po lekko zasoloną. Także bardzo rozbieżne opinie. Staram się raczej bazować na paru artykułach, które znalazłem. Znalazłem chyba jednego bloga. Teraz nie pamiętam, czy angielskiego, czy amerykańskiego, na którym gościu pisze, że świetnie mu się te kraby sprawują przez już parę lat w typowo słodkowodnym akwarium. Także ja je tutaj próbuję. Także co te kraby robią? No, kraby robią to co kraby, czyli nic. Skubią wszystko.
Naprawdę dziobią wszystko od szyb po kamienie, korzenie. Tu miałem kawałeczek. Skubią wszystko, co się da. Nie łapią mi krewetek. Może są dość szybkie te krewetki, żeby im uciec. No, krab nie potrafi pływać, więc te tutaj krewetki mają przewagę. Krab potrafi trochę, no, dosyć spore skoki zrobić, ale pływać nie potrafi. Poza tym żre wszystko. Ogórek, sałata, jabłko, krewetka. Kiedyś mi z obiadu została, wrzuciłem do akwarium, to się kłóciły tak, że poprzestawiały tutaj parę kamieni. Wyjątkowo silne jest to zwierzę jak na swój rozmiar. One mają teraz około 2,5 cm w skorupie. Teoretycznie urosną jeszcze raz tyle, czyli do 5 cm w skorupie plus łapy odnóża, czy jak to się zwie. Jeszcze chciałem przetestować z pokarmów marchewkę dla nich, co też zaraz uczynię. Marchewa idzie. No i krab już capel. Naprawdę one się nie zastanawiają, one nie wybrzydzają. Jak tylko widzą, poczują w wodzie coś, co według ich nosów nadaje się do zjedzenia, rzucają się na to zaraz. I co ciekawe, zazwyczaj jeden z nich próbuje to, <laughs> znaczy inaczej, każdy próbuje to ukraść do swojej kryjówki. Szczególnie jeśli pojawi się drugi osobnik, który też by chciał kawałek tego żarcia. Niedawno doświadczyłem, jak kawałek ogórka może wielkości trzech tych kawałków marchewki jeden krab wciągnął sobie do tutaj tej jaskini między kamykami, no i a pozostałe trzy próbowałem mu to wyrwać. Także no, bardzo ciekawe stworzonko. Fajnie się obserwuje coś takiego po wielu latach patrzenia tylko i wyłącznie na ryby i może od kilku miesięcy na krewetki. Jest to bardzo ciekawe według mnie stworzenie. Zobaczymy, jak będzie to się rozwijać, rosnąć. Na razie tu, tak jak w moim dużym baniaku, jest lekko kwaśna woda, czyli pH około 6,8, KH około 6. Więc teoretycznie, znaczy no to zależy od opisu, troszkę zbyt miękka, zbyt kwaśna dla krabów.
Ale docelowo mam tutaj zamiar tę wodę wprowadzać pół na pół mojej wody filtrowanej i kranowy odstanej, czy też jedynie z dodatkiem uzdatniacza do redukcji chloru. Zobaczę, jak to wyjdzie. Chciałem tutaj po prostu troszeczkę to pH podnieść, troszeczkę twardość wody również. To powinno być ok dla krewetek i dla moich danio. Miejmy nadzieję, że się to uda. Także no tak wyglądają te moje skorupiaki. Tak się zmieniło moje akwarium, no, z racji tego, że kraby zjadają wszystkie rośliny oprócz Pogostemona erectusa. Musiałem trochę zmienić wystrój. Dlaczego nie zjadają Pogostemona? Nie mam zielonego pojęcia. Wczoraj wsadziłem tutaj, robiłem porządek w dużym zbiorniku i wsadziłem tutaj jedną łodygę Sagittarii subulaty, może tak z czterema liściami, około 10 cm, tu właśnie na środku akwarium. No dzisiaj, jak widać, nie ma ani skrawka. No a ten tu kolega nie wygląda jak na takiego, który chciałby odpuścić tego ogórka. Także no, z tego co póki co zauważyłem, kraby są całkiem ciekawe. W tego typu akwarium dają sobie radę, chociaż fakt, że to tylko 3 tygodnie, więc to może się jeszcze coś zmienić. Mam nadzieję, że nie. Ale krewetkom krzywdy nie robią, rybom krzywdy też nie robią. Za to, jak możecie tutaj zauważyć, jeden na drugiego już łypie okiem. I ten chyba postanowił się schować. Nie wiem, może kolega tutaj idący jest silniejszy. Nie wiem. W każdym razie dla mnie jest to super frajda obserwować te zwierzaki i może się czegoś nauczę. Informacji na ich temat w necie jest bardzo mało w porównaniu do jakiegokolwiek gatunku ryby akwariowej. To naprawdę jest znikoma ilość, więc mam po prostu tutaj dla siebie poligon doświadczalny. I to chyba tyle, co mam do powiedzenia. Możecie sobie poglądać. No, moja rada póki co, jeśli ktoś by chciał się zająć czymś takim jak krab mangrowy, to przede wszystkim zabezpieczyć akwarium, żeby nie miało jak wyjść. <clears throat> Po szybie się nie wespną, ale kawałek jakiegokolwiek materiału, którego mogą się uczepić, a odnóża mają całkiem sprawne, mają ich 8 plus para szczypców, Dadzą im po prostu drogę do ucieczki, z której chętnie skorzystają, a tego na szczęście nie wiem z doświadczenia, ale wyczytałem, że krab naprawdę poza wodą może wytrzymać maks parę godzin. No to chyba tyle. Proszę, dwóch kolegów już przy stole. Wcale się nie zdziwię, jak ktoś będzie próbował ukraść tego ogóra, przepraszam, marchewkę dla siebie. Ale chyba tam jest słabszy osobnik. Nie do końca wiem, jak odróżniać płciowo kraby. Jedyne co doczytałem, to są szczypce, gdzie u samców ponoć są bardziej czerwone, ale to chyba jeszcze zbyt młode osobniki, żeby to rzeczywiście odróżnić. Często dochodzi tutaj do kłótni między nimi, więc mogę zakładać, że to są wszystko samce, aczkolwiek głowy nie dam, nie wiem. No i super ciekawostka dla mnie, że wszystkie inne rośliny padają ich łupem, a Pogostemon erectus nie. Także to chyba na tyle. Póki co jestem bardzo zadowolony z tego zakupu. To taki był spontan, nieplanowany, ale podoba mi się. Myślę, że może być coś ciekawego z tego projektu. Dzięki, do zobaczenia.